Żeby przedstawić Państwu, o czym tak naprawdę jest ten Europejski Wspólny Program na rzecz rzadkich chorób, to myślę, że trzeba zacząć od tego, żeby zrozumieć, w jaki sposób on został stworzony i do tego potrzeba zrozumieć, jakie są elementy dzisiejszego pejzażu rzadkich chorób w Europie. Więc pierwszym elementem od dwa tysiące siedemnastego roku są w ramach opieki zdrowotnej zostały, zostały stworzone tak zwane europejskie sieci referencyjne, których zadaniem jest nie tylko opieka zdrowotna, ale również ekspertyza w dziedzinie chorób rzadkich, jak również działalność naukowa, w tym badania kliniczne i przedkliniczne. Jeżeli chodzi o potrzeby pacjentów, od ponad dwudziestu lat istnieje taka organizacja, która nazywa się EURORDIS i która grupuje ponad dziewięćset sześćdziesiąt organizacji pacjenckich z siedemdziesięciu trzech krajów i reprezentuje przynajmniej na skalę europejską również potrzeby pacjentów. Oczywiście nie można zapomnieć o finansowaniu nauki i to, odby-, które się odbywa nie tylko na poziomie krajowym, gdzie niestety, jeżeli myślimy o rzadkich chorobach, często brakuje tak naprawdę specyficznych programów na, e, finansowych na rzecz chorób rzadkich, ale również rzadkie choroby są finansowane przez Komisję Europejską i dla nas to, co jest najważniejsze, od um, dwa tysiące szóstego roku został stworzony taki międzynarodowy program, który był, który w, pomiędzy dwa tysiące szóstym a osiemnastym funkcjonował jako tak zwany ERA-NET E R A R i który skupia różne kraje, które ra-, razem wspólnie finansują międzynarodowe projekty naukowe w ramach, w ramach nauki na rzecz chorób rzadkich. Oczywiście to musi być wsparte odpowiednimi infrastrukturami, takimi jak, oczywiście jak również biobanki. I mamy tutaj na poziomie europejskim różnego typu infrastruktury, niektóre, które są specyficzne dla rzadkich chorób, takie jak na przykład Orphanet, który jest, można powiedzieć, taką wielką encyklopedią, w której znajduje się informacja, informacja kliniczna, informacja patofizjologiczna na temat rzadkich chorób, ale również informacja o istniejących programach naukowych, o istniejących projektach, o ist-, o istniejących badaniach klinicznych i tak dalej. Są również inne specyficzne dla rzadkich chorób infrastruktury, takie jak na przykład R D Connect, który pozwala na przykład na analizę genetyczno-fenotypiczną, fenotypową, jak, jak również inne infrastruktury, w szczególności europejskie, które nie są specjalnie dedykowane rzadkim chorobom, ale które są bardzo ważne dla rzadkich chorób, takie właśnie jak B B M R I, bio, e, związany z biobankami, czy na przykład ECRIN, e, związany z badaniami klinicznymi, czy EATRIS, e, który skupia się na, na medycynie translacyjnej.
No i oczywiście ostatnim elementem jest strategia, strategia narodowa, międzynarodowa i, i można powiedzieć światowa. I, i w tym przypadku jest reprezentowana na poziomie międzynarodowym przez tak zwane kon-, Międzynarodowe Konsorcjum na Rzecz Nauki Chorób Rzadkich, jak również oczywiście, do którego należy również Komisja Europejska, ale które również jest przedstawione na poziomie europejskim i krajowym. Więc naszym zadaniem było, jak te wszystkie poziomy połączyć i zmaksymalizować naprawdę wyniki i integrację na poziomie krajowym, europejskim i światowym. I tak naprawdę to była nasza podstawa do stworzenia European Joint Program on Rare Diseases. Więc jaki jest cel tego programu? Po pierwsze, tu E J P R D, um, celem jest stworzenie jednego spójnego ekosystemu naukowego, który wspiera wszystkie rzadkie choroby i jednocześnie wykorzystuje istniejące zasoby, ale również tworzy nowe, które są potrzebne do, do naukowcom i pacjentom. I jak tutaj widać na, z tej, z tej prawej strony, E J P R D jest złożony z pięciu takich bardzo istotnych elementów. Po pierwsze, centralnej koordynacji i wspólnych serwisów, takich jak na przykład serwisy związane z etyką, wsparciem prawnym, ale również strategią, komunikacją. Drugi element to są specyficzne programy finansowe. Trzecim elementem jest platforma wirtualna wspólnych zasobów, narzędzi i serwisów. Czwartym edukacja, czyli wszystkich typów osób zainteresowanych rzadkimi chorobami, jak również wsparcie pacjentów. I ostatnim bardzo ważnym elementem są serwisy, które są zorientowane na przyspieszenie wyników naukowych oraz na ich przekład, na przykład na produkty, nowe terapie, jak również wsparcie międzynarodowych badań klinicznych. Jak E J P R D wygląda w kilku, jeżeli chodzi o, można powiedzieć, o szyfry, więc jest, jest tutaj częścią E J P R D jest dzisiaj ponad sto trzydzieści instytucji um, różnych typów, więc są to instytuty naukowe, szpitale, agencje finansowe, infrastruktury europejskie, fundacje i organizacje pacjenckie, więc wszystkie te elementy tego, te, tego powiedzmy europejskiego pejzażu, o których wspominałam, są częścią również E J P R D. A dzisiaj mamy ponad tysiąc osiemset osób, które pracuje wewnątrz tego projektu, reprezentujących trzydzieści pięć różnych krajów. Wszystkie dwadzieścia cztery te sieci referencyjne są, są również częścią programu. I jeżeli chodzi o budżet, ponieważ program jest pięcioletni, więc zaczął się w styczniu dwa tysiące dziewiętnastego roku i powinien istnieć co najmniej do końca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i jesteśmy już w trakcie przygotowania tak naprawdę następnej fazy, więc budżet, który wynosi ponad sto milionów euro, pięćdziesiąt pięć milionów z tego pochodzi z, z, z funduszy europejskich, a reszta jest, jest, jest wniesiona przez uczestniczące, uczestniczące instytucje.
Więc teraz chciałabym przedstawić pokrótce różne rodzaje serwisów, które są oferowane i które są częścią E J P R D. I pierwszym z nich jest finansowanie i wspieranie badań naukowych. Więc <clears throat> tak jak wspominałam, E J P R D, można powiedzieć, prze-, przejął te, w, w, ten międzynarodowy program finansowy na rzecz chorób rzadkich, którym był ERA-NET E R A. Polska bierze w nim udział już od wielu lat, N C B R jest, jest częścią tego programu. Konkurs, więc chodzi tutaj o finansowanie międzynarodowych projektów naukowych. Ten konkurs jest otwarty co roku w grudniu. Zazwyczaj informujemy już od, o, w listopadzie, jaka będzie tematyka konkursu. W tym roku tematem będą nowe narzędzia analityczne niezbędne do przyspieszenia diagnozy i monitorowania pacjentów z chorobami rzadkimi. I więc oczywiście więcej informacji możecie Państwo znaleźć na naszej stronie. Drugim, drugą częścią taki, takiego ważnego wsparcia, które oferujemy, jest tak zwany Networking Support Scheme. A więc tutaj nie chodzi o finansowanie nauki, ale naprawdę wsparcie na przykład dla eventów, szkoleń, workshopów, które są organizowane i które pozwalają na wzmocnienie istniejących albo na powstanie nowych sieci współpracy między naukowcami, pacjentami, lekarzami. To naprawdę jest bardzo ważne, żeby z jednej strony były to, pozwalało na, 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 na stworzenie nowych, nowych, nowych kolaboracji, nowych, nowych współpracy pomiędzy różnymi, znowu różnymi typami osób, które, które są zaangażowane w rzadkie choroby. Również bardzo ważnym elementem jest to, aby pacjenci byli naprawdę w centrum działań naukowych i dlatego E J P R D tak naprawdę finansuje ich udział w, bada-, w badaniach, w badaniach naukowych. I jak również razem z EURORDIS wydaliśmy bardzo, bardzo ważny przewodnik o współpracy z pacjentami w ramach badań naukowych i dzięki tym wysiłkom udało nam się w ciągu jednego roku podnieść, podnieść ilość, że tak powiem, na zwiększenie udziału pacjentów w badaniach naukowych z trzydziestu sześciu do siedemdziesięciu ośmiu procent w projektach, które są finansowane przez nas. I jeszcze nie pokazuję ostatnich wyników ostatniego konkursu, ale tak naprawdę w tej chwili osiągnęliśmy sto procent integracji pacjentów w badania naukowe, które są finansowane przez E J P R D. Kolejnym bardzo ważnym elementem jest wspomniana platforma wirtualna danych, narzędzi i zasobów. Więc o co tutaj chodzi? Celem tej platformy jest tak stworzenie, można powiedzieć, takiego jednego centralnego punktu, który zrzesza w sposób federowany, więc nie jest to centralny, więc nie ma to, że mamy po prostu powiedzmy jakiś wielki serwer w jednym miejscu, na który wszystko jest um, na którym wszystko po prostu jest skupiane. Natomiast zadaniem jest naprawdę w sposób sfederowany połączenie ze sobą różnych danych, zasobów i narzędzi, które są oczywiście pomocne dla nauki o rzadkich, o rzadkich chorobach. Więc w jaki sposób tak naprawdę to się dzieje? Tworzenie takiej platformy oczywiście nie odbywa się w izolacji i cały cykl tworzenia tej platformy i jego, ich poszczególnych elementów um, związanych z pracą nad standardami, z metadanymi, odbywa się we współpracy pomiędzy bioinformatykami i użytkownikami tej platformy. I ta współpraca, więc można powiedzieć, to jest naprawdę taki codzienny cykl. Po pierwsze, pozwo- już pozwoliła nam na um, wzmocnienie, jeżeli można tak to określić, niektórych, znaczy większości zasobów, albo nawet przetłumaczenie, można powiedzieć tutaj bioinformatycznym <laughs> językiem mówiąc, na język chorób rzadkich przez specyficzne, przez użycie specyfika, specyficznych aplikacji, ontologii i standardów tych zasobów, które na przykład nie są specyficzne dla rzadkich, dla rzadkich chorób. Pozwoliło, pozwoliło nam to również na stworzenie modelu typu metadanych, który może być użyty przez jakiekolwiek źródło danych zasobów, aby zostać włączone do platformy i komunikować się z innymi zasoba, zasobami. We, w ramach współpracy z sieciami referencyjnymi rozwinęliśmy również bardzo specyficzny serwis, który jest związany z weryfikacją, między innymi rejestrów pacjenckich, żeby wszystkie te, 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 te rejestry były tak zwane fair. Jak również tworzymy nowe narzędzia, które pozwalają na użycie istniejących danych. Na przykład skupiamy się, do, dosyć, dosyć spora część pracy skupia się na tym, aby tworzyć na przykład nowe ścieżki do wykrywania nowych źródeł, potencjalnych źródeł cząsteczek czy cząsteczek terapeutycznych. Na dzień dzisiejszy pierwsza wersja portalu, w którym wszystkie te, te, te źródła i zasoby są połączone, znajduje się i jest dostępna na naszej stronie, więc może zostać, może zostać, może, możecie Państwo iść i, i zobaczyć, co tam, co tam się znajduje. Kolejnym rodzajem wsparcia i serwisów są nasze działalności edukacyjne i tutaj znowu proponujemy szkolenia przez cały rok. Są to różnego typu szkolenia, to są więc dla naukowców, dla lekarzy, dla pacjentów lub innych osób zainteresowanych rzadkimi chorobami. Te szkolenia się albo odbywają no, w face to face, albo online, jak, jak niestety nasze dzisiejsze warunki nas zmuszają. To, co jest ważne, żeby podkreślić, że wszystkie te szkolenia są darmowe. Oczywiście się, liczba miejsc jest ograniczonych, ale trzeba się zapisać.
Cały program szkoleniowy jest dostępny również na naszej stronie i to, co mogę powiedzieć, to że oprócz tych, bym powiedziała, takich bardziej tradycyjnych workshopów czy szkoleń, proponujemy również na przykład stypendia dla młodych lekarzy i naukowców, którzy pracują w instytucjach, które są częścią tych europejskich sieci referencyjnych, ale również oferujemy na przykład kurs o rzadkich chorobach, który jest kursem online. Jest to kurs edukacyjny, który jest zaadresowany naprawdę dla wszystkich osób zainteresowanych rzadkimi chorobami. Oczywiście jest on darmowy, jest złożony z różnych modułów, z których pierwszy, który skupia się na diagnostyce, jest już dostępny, a następne będą dostępne od, od przyszłego roku. Więc naprawdę i tutaj chodzi o to, żeby starać się po prostu dawać jak największy panel tych różnych szkoleń, zapewnić jak największy panel tych szkoleń, które są dostępne oczywiście na poziomie międzynarodowym. W przypadku takich szkoleń, które na przykład odbywają się fizycznie w różnych miejscach, staramy się również, żeby one nie zawsze odbywały się w tym samym kraju. Staramy się, że na przykład niektóre, niektóre kursy są przewidziane do tego, żeby były na przykład zorganizowane w Polsce, żeby nie, nie tylko jakby przenieść te szkolenia do, do, do danego kraju i jak również dodać dostęp do krajów otaczających, ale również uwzględnić potrzeby, które są związane w tych, w tych krajach i, i, i w związku z tym uaktualnić kursy, które proponujemy. Jednym z bardzo ważnych elementów są również serwisy, które są dedykowane wsparciu klinicznym, badań klinicznych i, i przedklinicznych badań naukowych. I tutaj mamy dwa rodzaje serwisów, które proponujemy, są, które zostały rozwinięte w ramach współpracy z, z infrastrukturami europejskimi ECRIN i EATRIS. Pierwsza z nich jest to naprawdę taki serwis dla projektów naukowych przedklinicznych, które już w fazie nawet aplikacji na przykład do naszych konkursów są zainteresowani posiadaniem mentora lub mentorów, którzy będą wspierać ten projekt specyficzną ekspertyzą i którą, którzy mogą pomóc, aby projekt został zakończony sukcesem, jak również przyspieszyć przejście od badań naukowych do produktu. Więc to jest ten, ten tak zwany mentoring service, jest rozwijany razem, razem z, z EATRIS. Natomiast drugi, który jest skierowany raczej do osób lub konsorcjów, które chcą przeprowadzić międzynarodowe badania kliniczne i tutaj potrzebują wsparcia metodologicznego, prawnego lub etycznego, żeby takie badania międzynarodowe wprowadzić. A jak wiemy właśnie, jak, jak było wspomniane również w poprzednich prezentacji, że rzadkie choroby niestety wymagają takiej współpracy międzynarodowej i, tak, i często te badania kliniczne międzynarodowe, w szczególności, które nie są sponsorowane przez, przez, przez na przykład firmy farmaceutyczne, są naprawdę taki, taki dosyć trudne do przeprowadzenia i dlatego my proponujemy oczywiście za darmo tego typu serwisy.
Na koniec myślę, że warto jest również wspomnieć, że E J P R D posiada tak zwany helpdesk, który jest otwarty na, na naszej stronie i e, e, oczywiście dla wszystkich i który wykorzystuje tą ekspertyzę tych wszystkich instytucji i partnerów w sieci, które są zaangażowane w E J P R D, więc tak naprawdę każdy może złożyć, przedstawić pytanie, przedstawić projekt, prośbę o pomoc przez ten serwis i z naszej strony my staramy się w jak najszybkim, najszybszym tempie albo zaproponować już odpowiedź taką końcową, albo angażujemy, angażujemy się na przykład we, we współpracę lub, lub, lub inny rodzaj rozwiązania w zależności od tego, jaki rodzaj pytania czy, czy, czy pomysłu na projekt otrzymujemy. Ponieważ konferencja jest o biobankach, więc myślę oczywiście, że to jest bardzo ważne, żeby nie zapomnieć o przedstawieniu Państwu, jak biobanki wpisują się w tą architekturę E J P R D. Więc po pierwsze, ważne jest, żeby, żeby, żeby powiedzieć, że użycie biobanków i jeśli potrzeba również ich finansowanie działalności związanej z biobankami są częścią naszych konkursów, więc my oczywiście wspominamy, znaczy bardzo, bardzo angażujemy naukowców w to, żeby używali te, powiedzmy, zasoby, które już są, które, które istnieją, ale również jeżeli jest taka potrzeba, wspieramy rozwijanie nowych. Poprzez uczestnictwo B-, przez B B M R I biobanki są również częścią platformy, tej platformy wir-, wirtualnej, o której ja wspominałam, więc B B M R I jest naprawdę jego częścią. Został połączony, tak jak mówiłam, w tak zwanym języku dla rzadkich chorób, więc może by-, może być używany przez, przez naukowców. Proponujemy również co roku szkolenia biobankowe. Tematy mogą się zmieniać, na przykład w tym roku był bardziej, te, to szkolenie biobankowe było bardziej związane z I H P S cells, ale ogólnie rzecz biorąc co roku mamy szko-, szkolenia biobankowe, które, które są proponowane. Również ekspertyza biobankowa jest oczywiście częścią naszego helpdesk, jak również innych serwisów, w którym takie połączenie z biobankami może być, może być ważne. No i ostatni element to, że dzięki B B M R I nas wspiera również nas swoją ekspertyzą w dziedzinie etyki, prawa, RODO i jest aktywnym uczestnikiem tak zwanego naszego Advisory, Regulatory and Ethics Board. Więc można powiedzieć, że, że biobanki naprawdę są włączone w każdy element tych serwisów, które są proponowane dzisiaj przez E J P R D. I z tym chciałabym bardzo Państwu podziękować za uwagę w ramach całego konsorcjum E J P R D i oczywiście jestem do Państwa dyspozycji, żeby odpowiedzieć na pytania.